No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie ulubionych rzeczy, które kupiłam. Przez lata na kanale pojawiał się jeden film, czyli Kulturalni Ulubieńcy, ale właśnie w tym filmie trochę mówiłam o sztuce, ale mówiłam też o rzeczach i uznałam, że jednak warto to rozdzielić, tym bardziej, że Kulturalne Inspiracje i Haules to są osobne filmy, do których przywykłyście i które lubicie, więc uznałam, że w tamtym roku podzielę te wszystkie kategorie na osobne filmy. Fajnie się to przyjęło, więc w tym roku również z tym lecimy. Ja jestem tym podekscytowana ze względu na to, że moim zdaniem podsumowanie tego, co się kupiło, co się nowego wprowadziło do domu, jest mega istotne, bo ja chcę mieć mało rzeczy, a jeżeli już mam jakieś rzeczy, to chcę się z nich cieszyć, chcę je wykorzystywać, chcę ich doświadczać i być z nimi na co dzień, więc właśnie takie podsumowanie roczne pokazuje mi, czy to mi się udało, czy mój cel został osiągnięty. I to jest zawsze ciekawe doświadczenie, ze względu na to, że podsumowanie miesiąca to zaledwie 30 dni i ja wtedy jestem mniej więcej świadoma, co kupiłam, tym bardziej, że w ciągu miesiąca to wszystko zapisuję. Natomiast po roku jestem naprawdę w szoku, czego było na przykład najwięcej. O niektórych rzeczach zapomniałam, niektóre rzeczy sprzedałam, niektóre już są zupełnie mi niepotrzebne, no a niektóre są właśnie ukochane. Na moim Instagramie pojawią się takie story, w których właśnie będę mówić, ile rzeczy kupiłam i będę je opisywać, będę je polecać, więc tam Was zapraszam po szczegóły, natomiast tu chcę skupić się tylko na ulubieńcach. Zawsze marzyłam o tym, żeby rzeczywiście mieć taką kontrolę nad rzeczami i może nie tyle nad finansami, ale właśnie nad tymi zakupami w kontekście rzeczy. I zawsze trochę nęciło mnie do tego, żeby zbierać te wszystkie paragony, robić podsumowania, podliczenia, ale ja w życiu nie potrzebuję oszczędzać, nie potrzebuję w sobie mieć takiej panicznej kontroli nad wszystkimi wydatkami, nad każdą złotówką, na bułkę, nad wszystkim. I właśnie te produkty, które kupuję, które muszę mieć, w ogóle mnie nie interesują. To jest w ogóle dla mnie nieekscytujące, więc one po prostu są. No i właśnie nawet jak zaczynałam sobie zbierać te paragony, zapisywać, to czułam, że to jest męczące, czułam, że to mnie ogranicza i też czułam, że to jest takie bardzo oszczędnościowe. A ja nie chcę tego w swoim życiu. Oczywiście też nie wydaję jakoś łatwą ręką rzeczy, ale bardziej patrzę na rzeczy w kontekście rzeczy, czy jest mi ona potrzebna, Czy będę ją wykorzystywać, czy rzeczywiście ją potrzebuję, czy jest w jakikolwiek sposób etyczna, czy jest ładna, czy kupuję ją dlatego, że jest w promocji, czy kupuję ją dlatego, że bardzo chcę i wyczekiwałam tego zakupu i tak dalej, i tak dalej. No i ta strona finansowa już nie jest mi w tym potrzebna, bo ja naprawdę mam dużo ograniczeń, jeżeli chodzi o moją głowę i kupowanie. No i właśnie ten pomysł na spisywanie swoich przyjemności i dzielenie się z Wami nimi wydaje mi się taką przyjemną formą kontroli nad swoimi rzeczami, nad tym, co wnosimy do domu, więc jest nowy rok, może dla Was to też jest jakaś inspiracja, może też pragnęłyście spisywać te wszystkie paragony, ale nigdy Wam to nie wychodziło. I może właśnie taki zeszycik do spisywania po prostu w ciągu miesiąca, co fajnego kupiłyście i nie z takim obwinianiem się, że o nie, ile na to poszło, znowu coś kupiłam, tylko z taką przyjemnością, że tak, dzisiaj w tym miesiącu pozwoliłam sobie na daną rzecz, jestem z niej bardzo zadowolona, bo był to przemyślany zakup. Ja właśnie tak podchodzę do nowych rzeczy. I dzisiaj, słuchajcie, aż 11 rzeczy, które mnie tak totalnie zachwyciły w tym roku, które w jakiś sposób może zmieniły mój komfort, moje myślenie, jakoś tak wypełniły lukę, której brakowało, więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą kupiliśmy w tym roku, która jest moim ulubieńcem nadal, to jest lampka Sunset. Kupiliśmy ją na jakiejś zwykłej aukcji na Allegro i powiem Wam, że w tamtym roku było tak szaro, tak ponuro, tak nie mogliśmy po prostu doświadczać tego słońca i ona ratowała nam życie. Świeciła u nas w domu praktycznie cały dzień, czasami nawet czekaliśmy, aż znowu zrobi się ciemniej, żeby móc ją odpalić. Robiła fantastyczny klimat w naszym domu, było przyjemnie, ciepło, no i w końcu można było tak troszkę odetchnąć, bo jednak ta godzina, złota godzina w ciągu dnia jest taką przyjemnością w ciągu lata, każdy jej trochę wyczekuje, każdy chce się ogrzeć w blasku tego złota, więc fajnie, kiedy można mieć to cały rok. My jej nie używamy latem i zostawiamy ją sobie właśnie na taką szarówę, której w tym roku jeszcze jakoś tak do końca nie doświadczyliśmy, więc bardzo nas to cieszy, ale rzeczywiście bardzo bezpieczna jest ta myśl, że mamy ją obok i gdyby było szaro dłużej niż 2 dni, no to rzeczywiście możemy ją odpalić i się cieszyć. Wydaje mi się, że na razie to ciepło wypełnia nam choinka i światełka i wydaje mi się, że to też jest takie sprytnie wymyślone, że po prostu w grudniu ubieramy dom, ulicę, nasze przestrzenie właśnie w światełka, żeby było trochę jaśniej w tej szarówie. W tym roku grudzień okazał się bardzo słoneczny przez ilość śniegu w Elblągu. No więc właśnie jeszcze tego Tej okropnej szarówy nie doświadczyliśmy. Mam nadzieję, że w tym roku jej nie doświadczymy, ale jeżeli już, no to mamy zabezpieczenie w postaci lampki Sunset i bardzo serdecznie Wam ten gadżet polecam. Drugi taki produkt, a właściwie taki zestaw produktów, to była nasza decyzja o tym, aby zamontować żaluzje, zasłony, niewidoczne karnisze i zdecydowaliśmy się na zakup zasłon na wymiar u pani, która nam je specjalnie szyła i to był średni wybór. Uważam, że wyszły dosyć średnio. Zobaczymy, jak zmienimy kolor ścian. Tutaj możecie zobaczyć kawałek. One są trochę za żółte, są bardzo kiepsko zrobione u góry, więc po prostu trafiliśmy na panią, która nie za bardzo chyba ogarniała temat pięknych zasłon. Wiem, że wiele osób jest niezadowolonych właśnie z zasłon, a wiele jest zadowolonych, więc wydaje mi się, że kto jak trafi. Mimo to jestem bardzo zadowolona z tego efektu, z tego ocieplenia, z tego takiego wypełnienia przestrzeni, na które kiedyś nie mieliśmy pomysłu. W końcu zrobiło się tak ekskluzywnie w naszym salonie oraz sypialni. W końcu nastała jakaś taka spójność, przyjemność, no i właśnie takie ciepło. Firan w domu nie mamy, ale zasłony i właśnie żaluzje to jest coś, co świetnie się u nas sprawdza. Zdecydowaliśmy się na żaluzje plastikowe, czarne. Kupiliśmy zarówno plastikowe, jak i drewniane, żeby przymierzyć i zobaczyć, ale czytaliśmy opinie i drewniane żaluzje są po prostu mega ciężkie. I rzeczywiście ta wielka płachta, którą mamy, bo mamy bardzo duże okna, lepiej sprawdza się, jeżeli te żaluzje są plastikowe i nieco lżejsze, bo i tak podniesienie tej całej powierzchni jest dosyć trudne i rzeczywiście z daleka i z bliska wyglądają jakościowo fajnie, przyjemnie. Zamontowaliśmy je sobie również od sufitu, co jest nietypowe, natomiast dzięki temu zawsze kiedy mamy podniesione te rolety, te żaluzje do samej góry, no to nie mamy przestrzeni okiennej, którą nam zasłaniają, tylko właśnie miejsce nad oknem, które jest ścianą. Te żaluzje fajnie wypełniły właśnie tę ścienną przestrzeń, też nam wydłużyło mieszkanie, mimo że mieszkanie mamy bardzo wysokie, więc to jest super. Mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości też zrobię Wam taki house tour i pokażę Wam to wszystko z bliska, jeszcze z moim majsterkiem <laughs> Piotrem, który Wam to wszystko wyjaśni lepiej niż ja. Natomiast był to zakup trochę nieudany, a jednak ulubiony i fantastyczny. Też mamy w tym taki luz, że gdyby co, jeżeli nawet przemalujemy ściany i ten kolor nadal nam będzie tak strasznie nie pasował, no to zawsze możemy sobie te zasłony pofarbować, zrobić z nimi coś fajnego. Natomiast przyzwyczailiśmy się już do tego takiego lekko żółto-cytrynowego kremu i jest ok, bardzo się cieszymy na tę zmianę. Następna rzecz to dyfuzor do suszarki i to jest dyfuzor, którym tworzę swoje fantastyczne loki. Samo używanie go nie powoduje jakichś spektakularnych efektów, natomiast z moją pianką, z jakąś tam większą pielęgnacją, z większą uważnością jest to znakomite. Używam tego za każdym razem, kiedy suszę włosy. Pamiętam też, że w tamtym roku bardzo cierpiałam, bo kiedy chciałam gdzieś wyjść, kiedy chciałam mieć ładną fryzurę, no to musiałam wstawać o jakichś szalonych porach, żeby rzeczywiście te włosy mi wyschły, żeby głowa była sucha. Ja też zawsze byłam chora przez to, że wychodziłam z taką niedosuszoną głową. W tym roku, no teraz też jestem chora, natomiast mam nadzieję, że nie ze względu na niedosuszone włosy. Robi się dzięki temu dyfuzorowi piękny skręt i jestem bardzo zadowolona. Pamiętam, że od lat mój fryzjer mówił, żebym właśnie dyfuzor sobie kupiła, a ja tak mówiłam, nie, nie, to nic nie daje, to nic nie daje, a daje na maksa dużo i cieszę się, że w końcu się na niego zdecydowałam. Też kiedy byliśmy w styczniu na naszym wyjeździe w górach, no to po prostu życie było łatwiejsze, mogłam sobie wstać, umyć włosy, wysuszyć, wyjść i być bardzo zadowoloną. Teraz też we vlogmasie czułam się świetnie, kiedy miałam kontrolę nad tymi włosami. Nie zawsze wiem, jak wyjdą, no ale jednak tym razem wychodziły wspaniale. No i te loki rzeczywiście były takie skręcone, żywe, takie mięsiste, bardzo przyjemne. Taki dosyć śmieszny zakup, ale to rzeczywiście jest mój jeden z ulubionych zakupów roku, czyli organizer na herbaty. Ja jestem totalną herbaciarą i rzeczywiście, kiedy kupiłam ten organizer, okazało się, że w naszej herbacianej szafce jest w końcu porządek, można tam jakoś zapanować nad tym wszystkim. Też bardzo lubię po prostu otwierać sobie rano ten kuferek i sprawdzać, jaką herbatkę bym wypiła. Tu też zawsze mam taki porządeczek, zawsze mam wszystko posegregowane i wybieram sobie zawsze jakąś przyjemną herbatę albo losuję, też sobie lubię je dokładać, więc fantastycznie. No i tym bardziej lubię to opakowanie w momencie, kiedy widzę, jak w innej szafce, w której są te duże opakowania, jest bałagan i też ile to miejsca zajmuje. Ja swój pojemniczek kupiłam w Lidlu, kiedy jeszcze nie były aż tak dostępne. Teraz wydaje mi się, że są dostępne wszędzie i bardzo serdecznie Wam to polecam. Wiem też, że ludzie układają te herbaty w taki sposób, że kładą te herbaty, natomiast uważam, że ten sposób jest dużo lepszy, no bo można sobie właśnie różne smaki tutaj powsadzać, wszystko jest czytelne, fajne, doskonałe do użytku. Następny ukochany zakup to jest album na zdjęcia oraz Wywołane zdjęcia i o tym produkcie, o tym całym przedsięwzięciu nagrałam osobnego vloga, więc bardzo Was tam zapraszam. Jeżeli chcecie też troszkę ciepełka, no to tam go znajdziecie, bo to rzeczywiście był nagrywany film w wielkim upale. I uwielbiam do tego albumu wracać, uwielbiam przeglądać te zdjęcia, uwielbiam to, w jaki sposób tutaj zostało to wszystko wypełnione, dobrze zorganizowane. Też zostało nam jeszcze trochę stron, więc na pewno zdjęcia ze świąt się pojawią, zdjęcia z tego naszego wyjazdu w góry, no po prostu coś fantastycznego, uwielbiam do tego wracać i ten wielki format albumu, bo tutaj mieści się aż 5 zdjęć, okazał się fenomenalny. To jest też taka nasza ozdoba regału. Jak wiecie, on jest na moim regale z książkami. No i po prostu przez to, że jest taki piękny, zdobi nam na co dzień sypialnię. Kiedy teraz skończy nam się ten, to na pewno kupię drugi podobny, może z inną okładką, ale rzeczywiście w tej samej formie. My ten album kupiliśmy w TK Maxxie, natomiast zdjęcia drukowaliśmy w Empik Foto i ja zawsze z Empik Foto jestem bardzo zadowolona z jakości. Trochę mnie bawi, że to jest również ulubiony zakup roku, natomiast są to lakiery z Inglota. Jeden miałam już od kilku lat, sprawdzał mi się świetnie, dokupiłam w tym roku jeszcze 3 kolory. I to chodzi trochę nie o sam zakup, a o zmianę myślenia. W końcu przestałam robić sobie hybrydę, przestałam się oszukiwać, że to lubię, przestałam się oszukiwać, że to jest oszczędność czasu i po prostu rozdałam, sprzedałam te wszystkie lampy, nie lampy, lakiery i jestem zachwycona. Lakier ten w moim odczuciu utrzymuje się dłużej, bo nie ma tej ochoty na rwanie tego żelu. I ja sobie maluję na tydzień, potem sobie zmywam, potem znowu sobie maluję. Często nie mam pomalowanych paznokci, ale jest bardzo, bardzo przyjemnie. Teraz ta marka zmieniła w ogóle cały brand i nie wiem, jak jest z numerkami, więc nawet nie będę Wam mówić. Natomiast warto pewnie się wybrać do Inglota i zobaczyć swoje ulubione. Ja mam taką czerwień krwistą, którą uwielbiam, już mi się kończy, bo mam go od kilku lat. I zdecydowałam się również na taki szalony niebieski, który moim zdaniem bardzo nie pasuje mi zimą. Jak teraz miałam go na sobie, to miałam takie, jak brzydko wygląda, więc on jest idealny na lato, bo wtedy mi świetnie pasował. Jest taki piękny zielony, który jest dobry na zawsze. No i jest taki basic, którym bardzo trudno się maluje, ale również paznokcie wyglądają w nim wspaniale, więc bardzo się cieszę, że w 2023 roku w końcu zrezygnowałam z hybrydy. Mam również dwa ubrania. W tym roku kupiłam bardzo mało ubrań. Wydaje mi się, że tylko to, ale może oszukuję, może coś jeszcze.
Będę to sprawdzać właśnie na Instagramie. Natomiast dwie rzeczy, które ostatnio kupiłam, czyli szare spodnie i różowa spódnica, to był strzał w dziesiątkę. Sprawdzają mi się doskonale, fenomenalnie, chodzę w nich cały czas, co widzicie po lustracjach, no i ogólnie po filmach. Więc cieszę się, że te rzeczy znalazły się w mojej szafie. Cieszę się, że też moja szafa jest na tyle teraz świadoma i podchodzę do niej z taką naprawdę matematyczną dokładnością, że wiem, czego mi brakuje, wiem, czego potrzebuję i idąc na zakupy znowu idę tylko po to, co potrzebuję, a nie tak sobie pooglądać, bo to jest najgorsze zło, które niestety lubię, ale które doprowadza do zakupów. I co jest też fajne, no to to, że rzeczywiście brakowało mi tylko i wyłącznie takiej kolorowej spódnicy i fajnych, szerokich spodni. No i teraz, kiedy pojechaliśmy na wyprzedaże z Piotrem, bo szukaliśmy kilku rzeczy RTV, AGD i tam innych rzeczy, no to powchodziliśmy trochę do tych sklepów, ja miałam takie, chcę stąd wyjść, nie potrzebuję oglądać czegoś, czego nie potrzebuję, więc to była wielka zmiana, bo pomimo, że kupuję mało, to jednak zawsze miałam ochotę kupować, oglądać, zawsze miałam ochotę przymierzać, no i zawsze coś tam ze mną, wydaje mi się, wyszło w ciągu takich dużych zakupów. A teraz rzeczywiście w ogóle tej ochoty nie miałam, no bo też na co dzień skupiam się na tej mojej szafie, wiem co mam, no i wiem, że niczego nie potrzebuję, bo na razie ta szafa jest idealna. Zobaczymy, jak będzie w tym czasie przejściowym, na przykład na wiosnę, ale wydaje mi się, że na wiosnę to tym bardziej mam rzeczy, no bo już będzie wielka wymiana, wielki powrót, więc takie wielkie udawane zakupy. Latem też wydaje mi się, że wszystko mam, więc wydaje mi się, że na ten moment szafę mam idealnie skończoną. Czekamy teraz na kryzysy, na zmianę stylu, bo to na pewno też w ciągu życia nadejdzie wielokrotnie. Kolejnym fantastycznym, ulubionym zakupem 2023 roku był czarny stół do salonu i w końcu Piotr zdecydował się, że też chce zmienić stół, więc mamy teraz nasz fantastyczny, czarny, ekskluzywny, elegancki, nowoczesny stół. Bardzo go lubię, jest nieco większy niż ten nasz poprzedni, ale te nieco większe robi ogromną różnicę. Sprawdza się nam doskonale, uwielbiamy przy nim jeść, siedzieć, pracować i przebywać. W naszym wnętrzu też sprawdza się doskonale, wygląda świetnie, więc bardzo polecam, jeżeli szukacie jakiegoś stołu. Nie jest na tyle praktyczny, że nie rozkłada się do 3 metrów, bo rzeczywiście jest nierozkładany i to był jedyny taki minus tego stołu, żeby go nie kupować. Ale nasz poprzedni stół stoi w piwnicy, gdybyśmy robili jakąś wielką imprezę, to możemy po prostu ten stół przynieść i z niego skorzystać. Nie ma co do tego przeszkód, a na co dzień jednak cieszymy się, że mieszkamy we dwoje i tylko takiego stołu potrzebujemy. Kupiliśmy go w Ikei, wzdychaliśmy do niego, właściwie ja do niego wzdychałam już kilka lat i ostatnio, kiedy pojechaliśmy do Ikei, w końcu nie musiałam do niego wzdychać, w końcu nie musiałam mówić do Piotra, że o, fajnie by było go mieć, bo już go mamy i to było bardzo przyjemne doświadczenie. Kolejny cudowny zakup to karta Unlimited do Cinema City, które jest w naszym mieście, które jest wspaniałe. Jedynym minusem tego kina jest to, że nie grają wszystkich premier. Kiedy byłam na otwarciu uroczystym kina w zeszłym roku, no to pytałam o to i dowiedziałam się, że wszystkie premiery będą, tylko będą grane krócej. Okazało się, że niestety nie wszystko jest grane, jest dosyć mało filmów, ale mimo wszystko cieszę się, że coś tam jest i że motywuje mnie to do chodzenia do kina. Powiem Wam szczerze, że ja jestem osobą, którą bardzo motywują karnety. Jeżeli mam karnet na siłownię, na basen, do kina, to ja po prostu chodzę, bo to jest jedyna rzecz, która rzeczywiście może mnie zmotywować. I to nie jest takie naciąganie na hajs, że no po prostu potem muszę płacić i muszę płacić, tylko rzeczywiście korzystam i bardzo to lubię, więc tak też myślałam, że kiedy zaopatrzę się w tę fantastyczną kartę, no to do tego kina będę chodzić często i rzeczywiście teraz wyjście do kina nie jest dla mnie wielką uroczystością, tylko rzeczywiście takim zwyczajnym wyjściem. Nie mam co robić, chcę chwilę odpocząć, chcę nie myśleć, chcę tak wyjść z domu, a jest zimno, chcę coś porobić, chcę po prostu obejrzeć jakiś film, sprawdzam godzinę, idę i się bardzo cieszę. Piotr też zaczął trochę więcej chodzić do kina ze mną czasami, więc to też jest fajna sytuacja. I ostatni ulubiony zakup to wizyty u fizjoterapeuty z moimi bolącymi plecami. Doszłam już w tym roku do momentu, w którym nie mogłam wstać z łóżka i pomyślałam sobie, o mój Boże, co tutaj się dzieje, więc dostałam zbiór różnych ćwiczeń i zostałam też zbadana, nic się nie dzieje, bo wiecie, ja mam tak, że jeżeli coś mnie boli, jeżeli coś się dzieje, to mi się wydaje, że ja zaraz umrę, jeżeli bolą mnie plecy, to mi się wydaje, że zaraz wyląduję na wózku inwalidzkim. Natomiast okazało się, że wszystko jest ok, po prostu muszę wykonywać jakieś ćwiczenia, co przynajmniej co jakiś czas, ale staram się robić je codziennie. Też mam wystawioną matę do ćwiczeń w naszym pokoju, w naszej sypialni tak cały czas i rzeczywiście jak na przykład robię zdjęcie do lustracji, albo jak się przeglądam w lustrze, albo cokolwiek robię, no to rzeczywiście widzę z tyłu tę różową matę i myślę sobie, dobra, no to szybko poćwiczę i to jest znakomite, bo wcześniej na bolące miesiączki, no to rzeczywiście ćwiczyłam czasami na łóżku, czasami na podłodze, czasami wyjmowałam tę matę, ale nie miałam takiego typowego motywatora, a teraz ta mata za moimi plecami jest motywatorem bardzo.
No i uważam w ogóle, że fizjoterapeuci to są najlepsi specjaliści na świecie. Fizjoterapeutka uroginekologiczna wyleczyła moje miesiączki po prostu w sekundę. Tutaj te bóle też zostały wyleczone w chwilę i to jest takie cudowne, że po prostu ta wizyta trwa tak długo, że ten człowiek tak bada, tak sprawdza i tak czuć, że tak holistycznie też do tego podchodzą, że tak dbają o tego człowieka. No mnie to zachwyca i to zawsze przynosi takie efekty i jakoś tak ufam tym ludziom. Więc no, każde spotkanie z fizjoterapeutą jest dla mnie <laughs> bardzo sympatyczne, miłe i mam nadzieję, że w tym roku również będę dbała o swoje zdrowie tak regularnie, jak przez ostatnie 2-3 lata. Wam również tego życzę. I doszliśmy do końca tej listy. Fajne rzeczy, nieprzegadane, takie przemyślane, takie trochę zmieniające też myślenie albo funkcjonowanie i takich rzeczy potrzebuję w swoim życiu. Przed nami jeszcze dwa filmy właśnie podsumowujące rzeczy, czyli rzeczy, które dostałam i rzeczy, które wykorzystałam, a później zaproszę Was na ulubieńców kulturalnych, których już się nie mogę doczekać. Kiedy spisywałam to wszystko na liście, to miałam aż wypieki na twarzy, więc jest na co czekać. Ja tymczasem ściskam Was serdecznie, koniecznie dajcie znać, czy macie jakieś rzeczy, które przyszły do Was w poprzednim roku i które są Waszym ulubieńcem, z których korzystacie codziennie albo bardzo często i które jakoś zmieniły Wasze funkcjonowanie. Ja tymczasem Was ściskam, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, pa!